O. Jadę kupić motor. No, pozdrowienia z Sajgonu. Jadę właśnie odebrać motocykl za sto funtów. Dokładnie sto funtów będzie kosztował mnie motor, którym przejadę cały Wietnam. <laughs> Z Sajgonu w Ho Chi Minh City aż do Hanoi, czyli stolicy Wietnamu. No, spodziewam się tysięcy problemów, milionów napraw. E, właśnie dlatego kupuję najtańszy możliwy motocykl, czy też skuter, no bo drugie tyle wydam na naprawę, nie? A jak kupię dobry motor, to i tak go będę musiał naprawiać, bo to jest Wietnam i to wszystko jest z Chin. Tak się robi pieniądze na turystach, nie? Sprzedaje się ślicznie wyglądający motor z kupą pod maską. No a ja od razu kupuję cholernie źle wyglądający, roztrzaskany motor od Niemca, no, który ma moc, w sensie, no Niemiec to nie wiem, ale motor ma moc i <laughs> baterię ma wymienioną, elektrykę sprawną, no i daje kopa, jak się nim jechało. E, no jest cały potłuczony, na pewno upadł tysiące razy, widać to po obudowie. Ciężko będzie mi go sprzedać, ale przynajmniej jest tani i tylko na to mnie stać. Na roztrzaskany skuter, którym przejadę cały kraj. <laughs> No, jak dobrze pójdzie, to będę wrzucał relacje z każdego tygodnia podróży, no bo tutaj z internetem problemu o dziwo nie ma. Bardziej problem jest z tym, że się tak dużo dzieje, em, że po prostu nie chce mi się usiąść do komputera, bo muszę wybierać pomiędzy życiem na wolności, a życiem przed komputerem. Wow, zobaczcie to, ja pierdykam. Akurat raz w życiu nie wziąłem aparatu i taka tęcza. No coś pięknego. I jeszcze tam się świeci budynek. Ha! A, tam jest złoto! No, a po przeciwnej stronie tęczy jest mój motor. Za mną, idziemy zobaczyć. Eee, hmm. Gdzieś to tu było. Ty, no daję głowę, że to było tutaj. A tu jest, jest, znalazłem, sorry. No bo to Sajgon, się pogubiłem. Gdzie jest ten rumot? Tu jest, ale rozpierdzielony, ty. To jest mój motor. Bye.